Dlaczego twoja dieta nie działa? Dlaczego nie możesz schudnąć? Jesteś na diecie i coś nie działa. Nie chudniesz. Albo tracisz zbyt szybko na wadze. Kliknij tam w link. Mam dla ciebie dwudziestoośmiodniowy taki program odchudzania testowy, tylko sto złotych. Kliknij link tam w opisie, wypełnij formularz, zobaczysz, naprawdę będzie to takim totalną zmianą dla ciebie. Dobra, działamy. Dlaczego nie możesz schudnąć? Pierwsza rzecz, źle ułożone odżywianie. Czyli, czyli co? Za dużo jesz lub za mało jesz. Zobacz, jeżeli za mało jesz, no to wydziela się zbyt dużo kortyzolu, hormonu stresu, który oczywiście będzie blokował e, twoje odchudzanie. Gdy, e, gdy za dużo jesz, no to będzie za dużo insuliny i znowu będzie blokada w odchudzaniu. Następna rzecz, rozchwianie hormonalne, na przykład insulinooporność, zbyt wysoki poziom kortyzolu, niedoczynność lub nadczynność tarczycy. To są blokady. To są blokady, które powodują, załóżmy, niedoczynność tarczycy, tak? Tarczyca działa wolniej. No i ma niedobór składników odżywczych, najczęściej jest to spowodowane tym, lub też zbyt wysoki poziom poziomem kortyzolu, hormonu stresu. I on blokuje. Al, no, albo może, tak jak mówię, blokować e, niedobór składników odżywczych, który będzie powodował niedoczynność lub też nadczynność tarczycy. No i wtedy organizm, metabolizm źle pracuje, nie możesz schudnąć. Insulinoporność, czyli twój organizm źle reaguje na węglowodany, ogólnie na pożywienie. Tak? Tak, tak mówiąc w skrócie. Tak? Po prostu jest oporny na insulinę. No i wtedy trzeba pokombinować z twoim odżywianiem. Czasami odstawić na przykład węglowodany, czasami odstawić tłuszcz. I wszystko zacznie wracać do normy. No i jeszcze odpowiednia ilość posiłków, dopasowana do twojego stylu życia i wtedy wszystko zacznie dobrze pracować. Zbyt wysoki poziom kortyzolu. Jeżeli masz ciągły stres, na przykład właśnie odżywianiem lub czynnikami zewnętrznymi, no to To będzie blokowało spalanie tkanki tłuszczowej. Przez co no nie będziesz miał żadnych efektów. Także mamy zaburzenia hormonalne, stres, tak, no bo no to już powiedziałem, zaburzenia hormonalne, źle ułożona dieta. Te czynniki, yy, a co do diety, okej, dobra, jeszcze powiem co do diety. Źle ułożona dieta, czyli na przykład czasami nie będzie ci służyło, tak jak tu jest popularne odstawienie węglowodanów, bo tak y, dużo ludzi y, robi. O, mam schudnąć, no to ja odstawię sobie węglowodany. No ale powiem ci, że nie każdemu to będzie służyło. Bo na przykład spowoduje zbyt duży niedobór potasu, magnezu, sodu, które są takimi minerałami potrzebnymi, by się dobrze czuć, by mieć dobre samopoczucie. No i nie potrafimy jak sobie z tym, nie potrafimy sobie z tym poradzić. Będziemy mieli zbyt dużo przetworzonych produktów w diecie. Też nie będzie to działało. Będziemy mieli za mało produktów przetworzonych. Pewnie się zdziwisz, ale czasami tak jest, bo na przykład y, y, ktoś bardzo lubi, jest przyzwyczajony do różnego rodzaju przetworzonych produktów, tak? I teraz nagle całkowicie odstawi je, no to co się stanie? To się stanie, że jemu tego będzie brakowało i będzie sobie źle radził i szybko zrezygnuje z tej diety. Więc te czynniki, no jeszcze można powiedzieć tutaj czynnik psychologiczny, nie dodałem właśnie. Czynnik psychologiczny, czyli nastawienie, że chcę szybko schudnąć, chcę pięć kilo miesięcznie schudnąć. No to są nierealne y, takie cele. Nierealne cele, więc, więc no to, to też będzie, dieta <laughs> wtedy nie będzie działać, bo trochę schudniemy i będziemy ciągle niezadowoleni, że nie chudniemy tyle, ile trzeba. Także podejście jest bardzo ważne. Niedocenianie efektów, które już mamy, czyli na przykład lepiej śpimy, spadających centymetrów, tylko patrzymy na wagę. To też jest takie błędne koło, bardzo negatywne i niewspierające twojego odchudzania. Nie widzimy tych pozytywnych rzeczy, które wpływają na nasze życie. Wtedy ta dieta nie będzie działała i nie będziemy osiągali efektów. Także ty popatrz na swoje, co, jaki popełniasz błąd i możesz go naprawić, a tak jak mówię, dołącz do mojego dwudziestoośmiodniowego wyzwania, wypełnij formularz, ja do ciebie napiszę, kliknij link w komentarzu, trzymaj się, pozdrawiam, skomentuj, udostępnij, do usłyszenia.